Witam się z Wami, moi drodzy, w kolejnym odczycie na moim kanale. Dziś, kochani, już widzicie po tytule oczywiście odczyt kart Tarota, co przed Tobą w zbliżających się miesiącach. Zobaczymy w kartach, co się przy Was, kochani, pokaże. Zapytamy karty o to, na co powinniście uważać, co do Was zmierza, co zmierza w Waszym kierunku właśnie w najbliższych miesiącach. I tu mogę określić, bo wiecie, oczywiście przynajmniej część z Was wie, część, która ogląda mnie od dawna, iż ja robię odczyty kart Tarota 3 do 6 miesięcy, gdyż uważam, że te odczyty są najbardziej wiarygodne, gdyż uczucia przy nas się zmieniają, nasze myśli się zmieniają poprzez wpływ osób, które przy nas w naszym życiu, na naszej drodze się pojawiają, tak? Och, jak mi się tutaj zrymowało. Kochani, jak zawsze przypominam, czytanie jest czytaniem ogólnym. Nie z każdym może rezonować, nie z każdym musi rezonować. Jeżeli oczywiście macie ochotę na odczyty prywatne, chcecie sprawdzić, co Tarot ma Wam do powiedzenia lub macie sami swoje indywidualne pytania do kart Tarota, zapraszam Was serdecznie do kontaktu. Przypominam, że trwa jeszcze promocja na odczyty z kart Tarota u mnie, promocja listopadowa. Także zapraszam Was do kontaktu. Kontakt pewnie za chwilę tu się Wam gdzieś pojawi lub jest zawsze pod każdym moim czytaniem. Kochani, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, gdyż wtedy macie możliwości wybierać sobie odczyty, które Wam akurat odpowiadają. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie serduszko, zostawcie w komentarzu Wasze odczucia, jeżeli chodzi o Tarota, bo wiem, że bardzo wiele z Was jest osobami mocno wrażliwymi, osobami, które czują, odbierają to, czego inni po prostu nie widzą. Kochani, serdecznie Was zapraszam do odczytu. Przy dzisiejszym odczycie, aby łatwiej było tę energię pogrupować, karta numer 1, czyli Wy jako osoby wybierajcie kartę numer 1, jeżeli ta karta graficznie Was do siebie przyciąga, jeżeli utożsamiacie się z tą kartą, właśnie z grafiką tej karty, wybierzcie sobie tą kartę za przewodnika dzisiejszego odczytu. No i karta numer 2, tak samo, kochani, dla Was. Jeżeli ta karta Was do siebie przyciąga, wybierzcie tą kartę jako przewodnika dzisiejszego odczytu, aby te energie się pogrupowały. Oczywiście Wy wychwytujcie to, co czujecie intuicyjnie, że karty mają Wam do przekazania, co ma związek z Waszym życiem. Kochani, postawię też do tego odczytu kartę anielską. Zatem zaczynamy i zapraszam. Wcześniej kartę oczyściłam, żeby tutaj nie zabierać czasu na antenie. Kochani, karta anielska dla karty numer 1, karty, którą sobie wybraliście do dzisiejszego odczytu. Sprawdzamy kartę anielską.
Pokażę Wam, bo się karty dwie wysunęły i dwie karty Wam wyjmę. Po pierwsze, karta, która wyszła jako pierwsza, mówi odpuść. Czyli pamiętaj, kochany, pamiętaj, kochana osobo, na siłę nikogo nie uszczęśliwisz. Ani Ciebie nikt na siłę nie uszczęśliwi, ani Ty nikogo nie uszczęśliwisz na siłę. Nie odpuść po prostu wszelkie relacje, które szczęścia Ci nie dają. Czy to są relacje uczuciowe, czy to są relacje koleżeńskie, czy zawodowe, czyli jeżeli macie pracę, w której bardzo się męczycie, która Was przygnębia, która nie jest, nie czujecie się tu i teraz w danym miejscu, po prostu nie czujecie się sobą, czujecie, że to Was przybija, przytłacza. Odpuść, odpuść, zacznij coś nowego. Każdy rozdział, który rozpoczniesz, da Ci szansę na realizację swoich planów i po prostu oczyszczenie swojej aury z toksycznych sytuacji, z toksycznych osób. Karta numer 2, która jak sami widzieliście się wysunęła. Karta numer 2 mówi tak. Oczywiście wszystko, o czym pomyślisz, w sensie takim oczywiście realnym, rzeczywistym, do spełnienia, ma szansę i spełni się dla Ciebie bardzo pozytywnie. Karta mówi tak, jest odpowiedni moment na pewne decyzje w Twoim życiu. Jest odpowiedni czas na to, aby swoje życie uporządkować. Tak bym to widziała, kochani. Tutaj karty tasuję i sprawdzamy, co zmierza w Twoją stronę w najbliższych miesiącach. Co zmierza w Twoją stronę w najbliższych miesiącach. Dla części z Was, szczególnie, i tu mówię, czytanie jest ogólne dla wszystkich znaków, ale czasami, jak wiecie, karty dają informacje odnośnie znaków zodiaku i tak też ja tutaj widzę teraz. Dla części z Was, a w szczególności dla byków, koziorożców, strzelców, lwów i baranów, karta pokazuje zbliżający się wyjazd, zbliżające się zmiany. Najbliższy szczególnie tutaj rok, no bo do 3 miesięcy to już zahaczymy o 2025 rok, pokazuje zmianę miejsca zamieszkania, przeprowadzkę, nawet zagraniczną. Karty pokazują zmianę pracy, ale również stricte właśnie zmiany uporządkowania w obrębie finansowym, materialnym. Sprawy, które dotąd nie szły po Twojej myśli, zaczną małymi krokami się stabilizować. Co jeszcze? Dla części z Was niestety karty pokazują rozstania. W długoletnich związkach, związkach partnerskich nadejdzie czas na przemyślenie Waszej relacji. Dla części z Was będzie to spowodowane poznaniem kogoś nowego przy Was, ale stricte karta wyboru pokazuje, iż zaczniecie zastanawiać się, czy nie czas jakieś relacje w swoim życiu zakończyć. I tak mi się to tutaj przy Was pokazuje. Na co, kochani, powinniście uważać w najbliższych miesiącach?
Na co powinniście uważać w najbliższych miesiącach? Dla części z Was będzie to, kochani, osoba w karcie kobiety, osoba spod znaku panny. Na co powinniście szczególnie uważać? Na niewchodzenie w niepotrzebne konflikty, szczególnie w konflikcie nie obieranie danej strony, nie kierowanie się, wiecie, czyimiś sugestiami, nie podążanie ślepo za czyimś zdaniem. Wy musicie mieć, kochani, swoje zdanie, swój rozum i swoje postrzeganie. Bardzo realnie powinniście pewne sytuacje rozdzielać. I tutaj mi karty pokazują, że przy Was będzie kłótnia, będzie kłótnia, będzie konflikt. I w tym konflikcie, a szczególnie tu są sprawy jakieś z aspektu rodzinnego, nie powinniście ani manipulować nikim na własną korzyść, że tak to nazwę w cudzysłowie, ani nie poddawać się manipulacji czyjejś. Czyli jeżeli ktoś Was będzie prosił, słuchaj, postaw się za mną, obierz moją stronę, miej zawsze swoje zdanie. O ile postawienie się po stronie tej osoby będzie zgodne z Twoim zdaniem, oczywiście to jest na tak, ale jeżeli zrobisz to tylko, bo nie potrafisz komuś odmówić, bo nie potrafisz się sprzeciwić, bo głupio Ci jest jakby powiedzieć, co myślisz naprawdę, to nie podążaj tą ścieżką. Tak mi, kochani, przy Was wychodzi dla tej karty. Oczywiście takie czytanie na przyszłość, konkretne pytania do Tarota również jest u mnie w odczytach prywatnych, a ja teraz zapraszam Was do odczytu dla karty numer 2, jeżeli również tym odczytem jesteście zainteresowani. Kochani, przede mną, przed Wami karta numer 2 z kart oczyszczonych anielskich. Wybieram, o, jedna karta mi wyskoczyła. Wybieram dwie karty, bo tak było dla pierwszej karty, dla pierwszego wyboru, także i u Was będą dwie karty anielskie przy Was, karty informacyjne. No zobaczcie, dwie sprawy, dwie rzeczy, dwa cele, Twoje dwie myśli, pierwsze myśli, myśli takie, które zaprzątają Tobie głowę, sprawy, które zaprzątają Twoją głowę, plany, o których myślisz. W pierwszej kolejności, pierwsza myśl, jaka Ci się nasuwa. Na przykład, czy będziemy razem, czy wszystko się poukłada, tak? Czy znajdę dobrą pracę, czy pracę zmienię. To są moje przykładowe myśli przy Tobie. Karta mówi, w przeciągu kilku tygodni zrealizuje się to dla Ciebie bardzo pozytywnie. Kolejna myśl, czyli następne w kolejności sprawy, o których myślisz, które są drugorzędne w Twoim życiu, wydarzą się w przeciągu kilku miesięcy dla Ciebie. Bardzo ładnie karty pokazują, iż sprawy, o których myślisz, zakończą się sukcesem. W przeciągu kilku miesięcy, szczególnie będzie tu chodziło o jakieś sprawy urzędowe, sprawy sądowe, sprawy majątkowe, sprawy związane z aspektem materialnym, finansowym, mieszkaniowym. W przeciągu kilku miesięcy one się dla Ciebie bardzo ładnie tutaj wyklarują. Natomiast karta w przeciągu kilku tygodni bardziej mi tu się skupia na aspekcie rodzinnym, uczuciowym, problemach w tym temacie, z tej perspektywy patrząc. Tak? Kochani, ja jeszcze to, co od razu widzę tutaj w kartach i jaką mam myśl przy tym odczycie dla Was, przy tej karcie, którą sobie wybraliście, to są jakieś sprawy związane ze zdrowiem. Wy wiecie, kochani, że ja kart na zdrowie nie stawiam, ale jeżeli karty same dają pośrednio jakąś informację, to ja Wam ją przekazuję. I tutaj widać, abyście skupili się na swoim zdrowiu. To mogą być błahe sprawy przy Was. To mogą być sprawy związane z różnego rodzaju bólami. Bardzo mocno tutaj mi się zaznaczają sprawy związane z bólami właśnie w obrębie kobiecych spraw, tak? Kobiecego zdrowia. A jeżeli chodzi o mężczyzn, to bardzo takie bóle związane ze stawami i kośćmi. Kochani, w ogóle w jakimkolwiek aspekcie, bo pamiętajcie, czytanie jest czytaniem ogólnym, nie stawiam Tobie karty teraz prywatnie. Jeżeli odczuwasz zmiany w swoim organizmie, jeżeli od jakiegoś czasu czujesz, że coś jest nie halo, że coś jest nie tak, zrób badania, pójdź, zapytaj się. To samo tyczy się jakiejś bliskiej Tobie osoby, bo tu są powiązania rodzinne. Tu może być jakaś zagrożona ciąża, tu może być, sprawy mogą być związane z Twoim dzieckiem, z jakimś emocjonalnym nieradzeniem sobie w danej chwili. Czyli to mogą być również sprawy pokroju emocjonalnego, od stricte właśnie takich, wiecie, dwubiegunowości emocjonalnej po właśnie nawet stany depresyjne, lękowe i tak dalej. Na to wszystko, <clears throat> kochani, zwróćcie uwagę, nie bagatelizujcie tego, bo w porę zauważone symptomy i reakcja w porę na te symptomy, które odczuwacie lub widzicie u swoich najbliższych, to mogą być też skrajne sytuacje związane z nałogami, też na marginesie. Jeżeli to zostanie zauważone, zostanie bardzo ładnie wyprostowane dla Was, na Waszą przyszłość, w Waszym życiu. I teraz, kochani, oczywiście, tak jak mówię, czytanie jest czytaniem ogólnym, nie z każdym może rezonować i dla wszystkich znaków ono jest, ale znów mi się przejawia znak zodiaku Baran, tutaj dochodzą bliźnięta, rak i skorpion. I teraz tak, kochani, co w najbliższych miesiącach przy Was?
Co zmierza w Waszą stronę? Wasze życie obróci się do góry nogami. Zacznie się tak zwana życiowa ruletka. Kochani, tutaj najbliższe miesiące zweryfikują bardzo mocno wszelkie przyjaźnie, wszelkie romanse, wszelkie znajomości. Bardzo szybko zauważycie, kto jest w Waszą stronę szczery, a kto Wami manipuluje, kto ślizga się na Waszych uczuciach. Kochani, uważajcie też, bo ja tu widzę osobę przy Was, która w najbliższym czasie będzie chciała Waszej pomocy stricte związanej z pieniążkiem, z finansami, pomocy i tutaj też byki mi się pokazują. Uważajcie, kochani, na takie osoby. Ta osoba, która będzie Was prosić o taką pomoc, może być spod znaku zodiaku wagi, może być spod znaku zodiaku panny lub ryb. I kochani, karta pokazuje, że jeżeli pożyczysz te pieniążki, no to możesz mieć problem z ich odzyskaniem. Teraz tak, O, karta mi wyskoczyła. Chciałam powiedzieć, na czym powinieneś się skupić w najbliższych miesiącach i karta mi wyskoczyła. Na relacjach rodzinnych, na weryfikowaniu relacji, na walczeniu z własnymi słabościami i pokusami, kochani, bo tu mi wychodzą sytuacje, gdzie Wy jesteście narażeni na stricte pokusy, na jakieś właśnie słabości. I kochani, na czym powinniście się skupić również? Powinniście się skupić właśnie na aspekcie rodzinnym, na aspekcie zdrowotnym i na aspekcie, jakby Wam to tutaj, żeby to tak ładnie zabrzmiało, wyklarowania swoich znajomości. Powinniście zacząć nie przestać idealizować osoby wokół Was, a bardziej słuchać tego, co dane osoby mówią i jak to się przekłada na to, co robią przy Was. Tak mi się to w kartach pokazuje. Karta taka skupienia się na sobie mówi: skup się na sobie, na swoim zdrowiu, na swojej osobie, na swoim samorozwoju, na swoich priorytetach i swoich oczekiwaniach. Nie uszczęśliwiaj innych, nawet za cenę, bo ty jesteś osobą taką, która nawet za cenę własnego szczęścia chce, żeby inni byli szczęśliwi. Nie tędy, kochani, droga. Tak mi w kartach wychodzi. Skup się na, widzicie, zbliża się koniec roku, wchodzimy w nowy rok, w nowy początek, rok, który będzie obfitował wszelkie zmiany. Skup się na swoim właśnie, na swoim zdrowiu, na sobie samym, na tym, żeby rozpocząć ten rok w nowej energii, w takiej czystości energetycznej, którą widzę przy Was, ale ona jest przez różne sytuacje zaburzona, a Wy nie jesteście w stanie dostrzec tego, że tak to nazwę, światła, które i nie, taki macie brak motywacji, tak? Ta motywacja u Was spadła. Skup się na tym, żeby tą motywację odzyskać, zawalczyć o siebie samego.
No kochani, tyle ode mnie w pogadance od kart Tarota. Mam nadzieję, że odczyt Wam się podobał. Czekam na Wasze subskrypcje, łapki w górę, kochani. Do usłyszenia w kolejnym czytaniu. Jeżeli macie propozycje na czytania, oczywiście czekam. Też chciałabym się dowiedzieć, bo widzieliście na pewno w shorts YouTube film, że wstawiłam taki szybki odczyt, jakie znaki są stworzone dla siebie, ale mogę Wam również zrobić odczyt taki na miłość, czy jesteście stworzeni dla siebie przy wyborze danej karty. Kochani, jeżeli tak, zostawcie komentarz. Ja się z Wami żegnam, życzę Wam wszystkiego co najlepsze ze swojej strony. Kochani, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia w kolejnym odczycie. Cześć!